Cześć! W tym filmie zrobię lodówkę ogrodową z rury kanalizacyjnej fi 20cm o długości 1 metr, która będzie zakopana na stałe, i drugiej rury o średnicy 16 cm, która będzie wysuwana, w której będą półki. Taką dziurę w ziemi oczywiście można wykopać łopatą, ale do tego celu użyję wiertnicy spalinowej Kaltmann. Mam ją z wiertłem o wymiarach 20 razy 80 cm, czyli taka sama średnica jak rura, chociaż braknie 20 cm z długości, ale użyję jeszcze ręcznego wiertła do wiercenia studni, a studnię będę wiercił w następnym odcinku. Przed tym wierceniem wykonałem jeszcze dwa otwory na próbę. No i muszę przyznać, że całkiem szybko to idzie. No jedynie trzeba uważać, gdy natrafimy na jakieś kamienie lub korzenie. Wtedy może trochę szarpnąć, ale mamy tutaj dla bezpieczeństwa zamontowane sprzęgło, więc nie wyrwie nam z rąk wiertnicy, ale należy ją cały czas bardzo mocno trzymać. Należy też dość często wyciągać wiertło i wysypywać urobek, bo gdybyśmy chcieli wywiercić na jeden raz, to również może nam zablokować wiertło i wtedy trzeba je wypiąć z wiertnicy i odkręcić ręcznie, wsadzając śrubokręt w miejsce na bolec. Za pierwszym razem właśnie taki błąd popełniłem. W internecie widziałem różne wersje tych lodówek, nawet widziałem raz wysuwaną elektrycznie. Moja będzie w pełni manualna, może będzie się różniła od innych jakimiś detalami i rozstawem półek. No cóż, ocencie sami. Jeśli możecie, zostawcie łapkę i napiszcie komentarz.
To jest wiertnica Kaltmann o symbolu K-WS520. A wiertło jest tak zbudowane, że na końcu ma wiertło widiowe do betonu. I tutaj ostrze. Średnica tego wiertła to jest 20 cm. Tutaj w tym miejscu mamy właśnie przekładnię i sprzęgło. Silnik to jest taki standardowy jak od kosy spalinowej. I mamy taką dziurę, czy tam otwór, na jakieś 80 cm. Po drodze też były jakieś korzenie. Szarpło maszyną kilka razy, ale ją utrzymałem. Zadziałało też sprzęgło. O, tam widać w środku, że są poprzerywane takie drobne korzenie. Widać albo i nie widać. No wyżej być może było coś większego, ale już tego nie ma. A resztę dowierciłem takim wiertłem do kopania studni. Studnię będę kopał w najbliższym odcinku, to Wam pokażę wtedy dokładnie, jak to działa. Na końcówkę rury przykleję taki kapsel. Najpierw go odtłuszczę. Mam tutaj benzynę ekstrakcyjną, ale można też jakimś rozpuszczalnikiem. Robię to, żeby mieć pewność, że wszystko będzie szczelne. Możliwe, że silikon też by się sprawdził, ale ja użyję kleju montażowego. Oto nasz kawałek rury. Metrowy odcinek. Fi 20. Na dole klej prawie wyschnął.
Tutaj jeszcze musiałem dowiercić 20 cm wiertłem do robienia studni. Wiertło ma średnicę 18 cm, więc musiałem wspomóc się szpadlem.
Zostaje jakieś 5 cm. Nie no, może trochę więcej, może 7. Mam nadzieję, że pion jest. I teraz tą szczelinę naokoło należy zasypać z powrotem ziemią i zalać wodą, żeby ten materiał się tam szczelniej wypełnił. Rura zabudowana. Niestety do środka dostało mi się trochę wody, jak myłem klapkę. Trzeba ją będzie wytrzeć, bo inaczej gdyby była woda, mógłby się tutaj robić grzyb. I teraz muszę zrobić jakieś półki, coś na czym będę przechowywał jakieś na przykład napoje.
Różne wersje lodówki widziałem. Niektórzy robili zamiast rury półki na pręcie, albo robili półki gęściej, były to na przykład 4 piętra. Ja zrobię tylko dwie, ale za to wyższe półki, tak żeby oprócz piwa weszły jeszcze jakieś wyższe przedmioty, jakieś na przykład wyższe butelki. Wyjdzie w praniu, czy w ogóle to zda egzamin, a w razie czego zawsze tą rurę wewnętrzną można wymienić. Otwory wycinałem kątówką z tarczą do metalu po wcześniej odmierzonych i wyrysowanych liniach.
Dwa okienka barowe wycięte. Jeszcze muszę rurę obciąć z długości, tutaj według tej taśmy. Wszystko powycinane, rura tutaj skrócona. Tutaj te uszy na tym deklu również obcięte. I te wszystkie ranty zeszlifowałem papierem ściernym, żeby nie były ostre w dotyku. Teraz muszę ją z pyłu jeszcze dobrze umyć i potem do środka wstawię półkę. To jest kawałek rury, który odciąłem. Koło wyszło krzywe jak cholera, ale może być. Półka przykręcona czterema wkrętami do drewna. Najpierw nawierciłem, no i potem przykręciłem. W czterech miejscach dookoła. Jeszcze należy zamontować uchwyt do wyciągania rury, czyli użyłem takiego pręta nagwintowanego o średnicy 10 mm. Tutaj również przewierciłem wiertłem o średnicy fi 10 mm. Użyłem nakrętek antyodkręcających się, czyli z takim plastikiem w środku gwintu. No i rurki PP do wody. Przekładam. No i trzeba to będzie jakoś skręcić. Ale myślę, że użytkowanie tego będzie bardzo wygodne. Wyciąłem jeszcze nożykiem takie koło ze styropianu o grubości 5 cm i zaizolowałem ten dekielek do rury fi 20 cm. Zawsze to jakaś izolacja. Barek gotowy, można go zamknąć, a jak będzie jakiś gorący dzień, to sprawdzę go jeszcze pod kątem temperatury. Są takie kapsle zewnętrzne, które się wkłada w drugą stronę tej rury, a nie na kielich. No może popełniłem błąd, może powinienem ją zamontować odwrotnie. Wtedy ten kapsel przychodzi jakby tak od zewnątrz i jest to dobra izolacja przed deszczem. Tutaj niestety jak będzie padał deszcz, Czy tam będzie leżał śnieg, to tymi szczelinami może przenikać do środka. A także będę musiał jeszcze pomyśleć właśnie o jakimś nakryciu typu jakieś wiadro, jakiś garnek albo po prostu ten kapsel, który być może będzie tutaj pasował. Dzisiaj nie ma upału, bo jest jakieś 20 stopni Celsjusza, ale zobaczymy, jaka będzie temperatura w lodówce. Włożyłem tam termometr jakieś 10 minut temu. Ten termometr trochę jest za długi do tej półki i pokazuje jakieś 16 stopni na termometrze. Na dole do rury 16 wchodzą 3 piwa butelkowe, puszkowe chyba by weszły 4. I na górze włożyłem mineralną 1,5 litrową i jedno piwo. Więcej tu nie wejdzie, no chyba że coś jakiegoś całkiem cieńszego.
Alkoholowe, ale my nie pijemy, po prostu nie mogliśmy niczego znaleźć.
<laughs> No to teraz włożymy lodówkę pod ziemię i zobaczymy, może za kilka dni, jak będzie ciepło, jaka będzie wtedy różnica temperatur.
Tak, chodźcie zobaczyć, jak wkładam.
Czy ty to uniesiesz w ogóle? Ach, chyba to jest trochę za ciężkie dla ciebie. Może ja to zaniosę.
Mów mi, jakby miało się coś zbić.
Dobrze. Tak, teraz musisz za ten górny uchwyt trzymać. Chyba sobie poradzisz, nie?
Mam korki, no moje nowe, zobaczcie.
Tak, piękne.
Bo chodzę na piłkę, na treningi.
Mhm. Dobra, i zamkniemy górę.
I szczęście, że są na rzepy.
No, nie trzeba tyle wiązać. No i założymy jeszcze tą górną pokrywę z beczki 200-litrowej na wypadek, gdyby padał deszcz, żeby nic się nie dostało do środka, bo jeszcze nie mamy odpowiedniego kapsla, czy tam jakiegoś takiego wiaderka fajnego.
Będzie padał deszcz.
W nocy może padać, no. Zobaczymy jak dzisiaj. Ciągle nie ma upałów, ale jest jakieś 22 stopnie Celsjusza w cieniu. Widać to? O, widać. W lodówce są butelki z piwem od kilku dni. I mamy w tej chwili 16 stopni Celsjusza, więc wychodzi na to, że na dole zawsze będzie taka sama temperatura 16 stopni. Wtedy na zewnątrz było 20 stopni, dzisiaj jest 22. No i wydaje mi się, że jak na zewnątrz będzie upał jakieś 30 stopni, to również na dole powinno wskazać jakieś 16 stopni. Sprawdzę jeszcze, czy jak się napiję takiego piwa, to będę czuł, że piję chłodne piwo. Nie jest takie zimne jak wyciągnięte z lodówki, no ale czuć, że nie jest też ciepłe. Także takie po prostu w sam raz do picia. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, napiszcie komentarz. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę. Dzięki za uwagę. Cześć i na zdrowie.